Bardzo dużo many. W sumie nawet przybyło nam wojowników, co jest zastanawiające. O, lepiej zapiszę, bo coś mi się wydaje, jakby było ścięcie przed crashem. Okej. Zobaczmy, co z tymi wojownikami. No nie przybyło nam żadnych. Jest to jakiś błąd gry. To fajna była zabawa tutaj tymi magami, tak można bardzo spokojnie przejść sobie grę z tymi summonami, ale dla mnie to jest takie mało pasjonujące. Wiele bardziej przemawia do mnie fakt, jeżeli ludziki walczą, a nie armie złożone z magicznych tylko istot. Taka dosyć ładna prowincja, taka ciekawa, z wieloma mostami, bardzo dużo możliwości do bronienia się. Ale to też zależy w sumie od typu armii, kto jaką ma. Bo na przykład dla nas z szermierzami to te wszelkie mosty to jest przekleństwo. A na szczęście my to nadrabiamy magią. O, i tu jeszcze z 23, co nie ma co robić. Myślę, że 8 łuczników tutaj. A tutaj łucznice. Many zużyliśmy. Choć natury moglibyśmy więcej zużyć. Z życia tutaj w ogóle nie straciliśmy, więc pozostaje nam ruszać w dalszy podbój. Drogi najeźdźców. I w sumie potem od razu z tego wybrzeża Tlaloka trochę bliżej będziemy mieli, żeby się wrócić. I kolejnym naszym wrogiem będą Teotitlanie. I z Tałakania w sumie też trochę. Zawsze mnie wkurza, że
Yehi.
nie ma na początku tego menu wybranego.
Kali.
Tutaj ich trochę obróciło.
Kali. Kali. Kali.
Kurczę, to jest zawsze w drugą stronę. Oni się obracają, aniżeli ja bym chciał, żeby oni się obracali.
Permani.
Nie, teraz akurat w dobrą się obracali.
Bastena ha.
Tu może mały zwiat, czy oni już tu się zaczęli ładować?
Kari.
A was tutaj rzucimy.
Germany.
Jo, i tutaj trochę ich jest.
Benao.
My się będziemy tutaj ładnie, grzecznie bronić. To już w sumie myślę, że można by tu zacząć rzucać te korzenie. A jeszcze za wcześnie.
Germany.
Tego arcykapłana natury będziemy wykorzystać, żeby bardzo dużo przyzywać sobie tych jaguarów. Teraz tak. Wami kamienną skórę bym poprosił.
Taskahe Chaschi.
A wy tędy przyjdziecie. Cwaniaki.
Taskahe Chaschi. Yao. Aloma.
Dobra, wami można przystąpić do ataku. Tak samo tymi. Z tymi to rzucimy zaklęcie.
Wastenaha. Yehi.
A chodźcie tutaj niżej, pacany.
Yao. Chaschi.
No, tutaj chyba jakieś straty ponieśliśmy, ale chyba nie aż tak duże. 12 ludzi, czyli da się przeżyć. A tutaj trochę w tych naszych to szermierzach, ale oni też są od tego, żeby właśnie takie obrażenia tutaj absorbować. Tutaj czysto. Więc tutaj tylko rozdzielimy tych ludzików. Tych 7 możemy do tego od razu. Tych 8 do tego, tych 7 do tego. Tutaj na maksa. Mięsko. Max. Tu się dużo mamy teraz, dostajemy niewolników, ponieważ dosyć nieźle ich rozbijamy. Tutaj rolników myślę, że można z 21 nawet podszkolić sobie, a 20 wejdzie.
20 i a jeszcze 18 tutaj zostaje. Tutaj możemy trochę dodać. Trochę może wydobywanie, pozyskiwanie bardziej by pasowało drewna. Nasza armia wspaniała idzie dalej. Powoli tutaj to jedzonko się zużywa. Gorzej z maną. Okej. No tutaj jak trochę wymietliśmy ludzików, to teraz jest większy spokój. Albo też tak wiele czasu, jak mi się wydaje, nie minęło. Teraz tak, może mały przegląd prowincji. Albo może jeszcze najpierw zdobądźmy tych. Tylko mana. Dammit. No i zaraz skończymy kolejne plemię. Trzecie już.
Tahosache.
O! A tutaj już wojowników nie było. <laughs> Znaczy było, ale było ich tak mało, że nawet bitwy nie musieliśmy rozgrywać. Ale to jest za to niestety bardzo mały przyrost naturalny. A to może być problematyczne dla nas. Myślę, że 8 plus 4 tutaj starczy. Tutaj jeszcze dorzucimy produkcję tego. A ta armia jest gotowa, żeby przybyć tutaj. Zapiszmy. No już cała jedna strona mapy jest nasza. Trochę czasu minie. Jest tak. Co, gdzie i jak. Tu 14. Tutaj 4 zaledwie.
Tutaj są jacy... A, tu są lamy. Myślałem, że to są budowniczowie. Ale i tak niekoniecznie. Jest tak, tutaj. Jest ok. Ta produkcja jest w miarę. To jest tak, w tej prowincji coś ciekawego. Chyba niezbyt. Tych rolników przeniesiemy tutaj. To jest w tej prowincji coś ciekawego? Tak. Bo pojawiło się bardzo wielu niewolników. Rolników też tutaj będziemy mieli już sporo. Tu też jest ok. Tutaj dołożymy kogo się da. Albo nie do końca. I po 20 tutaj. I 20 tutaj. Do piramid w ofierze ich złożymy. Mana nam się sprzyda. Widzę, było mi dość dużo tej many księżyca. Tutaj tych niewolników
Oesa.
też, ale to tutaj. Tutaj przybyło też całkiem wielu. Ich też złożymy tutaj. Ta mana powinna ładnie wzrosnąć. O. Tutaj mamy tego arcykapłana, który się sprzyda. Trochę dużą armię. Zmieści pana. Tutaj wszyscy się nie zmieścili, taka duża to jest ta armia. Kupuj. Rozdziel. Ten się sprzyda, kapłan. 40 może włóczników. I 40 tych.
Tutaj też paru możemy zawsze złożyć.
Paloma.
Tutaj ta armia rośnie ładnie. Czyli to myślę wystarczy w garnizonie. Tutaj będą po prostu uzupełnienia. Nasi dzielni wojownicy będą za lada moment będą gotowi do akcji. Skoro już o tym mowa. Tutaj może wybudujemy sobie jeszcze jakąś piramidkę. No może nawet dużą piramidę. Tylko problem, że nigdzie dużej już nie zmieścimy, więc możemy co najwyżej małą. Problemem to też może być fakt, że tutaj nie ma aż tyle, co byśmy potrzebowali surowców. Tutaj są jacyś łucznicy. Też tam wyślemy małą ekipę. 18 tych, 36 tych i 44 tych.
OS.
I wy też tutaj. No i teraz będzie masowe składanie w ofiarach. Tutaj na przykład możemy złożyć w księżycowi trochę ludzików. Tutaj chyba tak, spadło trochę. Przyrost trochę spadł. Ale to nic nie szkodzi. Tu na pewno będziemy potrzebować więcej złotników. A tą całą resztę w postaci budowniczych.
Cofniemy tutaj. Tych panów też w tej postaci. W sumie też możemy ich do domów wolności. Wybrzeże rekinów. To jest raczej spokojna już prowincja. Tutaj powinno poprzybywać. No tu mamy ładną nadprodukcję jedzenia. A tych dodatkowych tutaj prześlemy. Tu się ta podnosi. O, tutaj mamy bardzo dużo niewolników. Też to wykorzystamy. Będziemy tutaj armię też robić sukcesywnie. Jest tak. Tutaj co się działo. Tutaj też możemy. Już tu na razie nie liczę na dużo po tych prowincjach, bo one potrzebują jeszcze naprawdę bardzo wielu, bardzo, bardzo wielu ludzi, jeżeli chodzi o populację, zanim one zaczną się tak naprawdę liczyć. Tutaj złotnicy mogą się sprzedać. Górnicy tak samo. Tutaj przybyło nieco więcej niewolników. Oni też się sprzedadzą, ale po kolei. Tutaj bardzo dużo za to budowniczych się pojawiło. Też mamy ładną nadprodukcję tutaj. Kolejny kapłan księżyca, który się sprzyda. Bo ich tak dużo aż nie mamy.
Tutaj całkiem spokojnie. Tutaj można powiedzieć, że też. Ci widzę z kolei szermierze zieloni nie lubili. Tutaj dosyć ładna armia. Tylko że tych 21 podeślemy do innej prowincji. Do tej. Ok, zapiszmy. Jakby się miało skraszować. Tu jest kapłan, który ma tutaj przybywać. Tych 14 z kolei też tutaj może przybyć. Tutaj coraz więcej wsparcia. Armie też widzę podocierały. W tym momencie mamy tutaj ponad 400-osobową armię. Many też trochę mamy. Jest. O, tutaj to jest armia. Nie ma to tamto. Tutaj jest jedna. Tutaj jest druga. Gdzieś tutaj chyba jeszcze jest... Tak, gdzieś tutaj jest arcykapłan. Gdzie jest arcykapłan czerwony?
Oes.
Tu jest arcykapłan słońca.
Tak. Ten może jedną armię poprowadzić. Może nie może. Nie, nie może. Tak, tutaj możemy kolejną armię zrobić. Trochę łuczników. Trochę włóczników. I tak 36 szermierzy. To będzie nasza nowa armia.
Renao. Zahuta.
Jedyny problem taki, że brakuje nam tutaj kapłanów. Z tej tutaj armii też jeszcze da się coś wykrzesać. Ale tutaj chyba szybciej będzie tak, jak to będę robił.
Pita.
Jeszcze więcej kapłanów trzeba skopać. Pytanie tylko skąd? Tutaj mamy na przykład kapłana gwiazd. Ten kapłan gwiazd bardzo się tutaj sprzyda. Czy tutaj jest kapłan? Jest jakiś kapłan, też się sprzyda. Tutaj mamy z kolei takiego pana. A ci się sprzeda na budowę tej piramidy.
Conquer.